Carmen wstała z łóżka, gdy za oknem panował jeszcze półmrok. Przez osiem lat jej ciało przyzwyczaiło się do budzenia przez wewnętrzny budzik, bez czekania na dzwonek. Nie gasiła światła, poruszając się po mieszkaniu swoimi zwykłymi ścieżkami. Woda gotowała się w kuchni, wypełniając dom delikatnym aromatem ziołowej herbaty. Carmen piła ją każdego ranka, podczas gdy inni budzili się, parzyli kawę i spieszyli do pracy. Ona nie miała dokąd się spieszyć. Cicho zerknęła do pokoju, gdzie na wąskiej kanapie leżał Sergio. Oddychał równo, jego twarz wydawała się spokojna, niemal pogodna. Carmen przyglądała mu się przez kilka sekund, po czym podeszła bliżej i delikatnie poprawiła koc. Jego choroba zmieniła wszystko. Dziewięć lat temu, kiedy Sergio mógł jeszcze chodzić, ich życie wyglądało zupełnie inaczej. Marzyli o podróżach, planowali przyszłość, rozmawiali o dzieciach. Teraz to wszystko wydawało się odległe, jak wspomnienia z życia kogoś innego. Delikatnie dotknęła jego czoła, tak jak robiła to setki razy wcześniej. Jego temperatura była w normie. Dzień miał więc przebiegać tak samo jak wszystkie poprzednie. Zwykłe procedury, sprawdzanie leków, pomoc w poruszaniu się, gotowanie. Kiedyś myślała, że ten rytuał wzmocnił ich więź, uczynił ich miłość silniejszą. Teraz nie była pewna, czy w ogóle pozostała im miłość. Wkrótce Sergio przebudził się, powoli otwierając oczy. Wyglądał na zmęczonego, ale Carmen wiedziała, że to nie z braku snu. Jego ciało było zmęczone samym życiem. Przykucnęła obok niego, czekając aż w końcu się obudzi. Kiedyś uśmiechał się do niej rano, żartował, mówił jak bardzo ją kocha. Teraz po prostu patrzył na nią, jakby w ogóle jej nie widział. Dzień dobry, powiedziała cicho Carmen. Sergio skinął lekko głową, nie odpowiadając. To było znajome. Pomogła mu usiąść, ostrożnie kładąc poduszki pod jego plecami. Powoli sięgnął po szklankę wody stojącą na stoliku nocnym. Jego ruchy były powolne, jakby każdy gest wymagał ogromnego wysiłku. Carmen obserwowała, jak bierze kilka małych łyków, po czym odstawia szklankę na bok. Przynieść ci coś do jedzenia? Zapytała. Nie, odpowiedział krótko. Carmen starała się ukryć irytację. Prawie zawsze odpowiadał w ten sposób. Dopiero potem, po kilku godzinach, mógł narzekać, że jest głodny. Już dawno przyzwyczaiła się do tej gry. Uśmiechając się z przymusu, wstała i skierowała się do kuchni. Podczas krojenia warzyw w jej głowie pojawiały się myśli, których chciała się pozbyć. Dziewięć lat. Ile rzeczy mogli zrobić w tym czasie? Ile krajów mogli odwiedzić, ile wspomnień stworzyć? Spojrzała na zdjęcie na lodówce. Ich dwoje, młodych, uśmiechniętych, ręka w rękę na plaży. Zdjęcie zostało zrobione kilka lat przed jej chorobą.
Carmen nagle zdała sobie sprawę, że nie pamięta, kiedy ostatni raz widziała Sergio w takim stanie. Postawiła garnek na płycie, czekając, aż woda się zagotuje. W tym momencie z salonu dobiegł głos jej męża. Carmen. Jego ton był dziwny, niemal pełen poczucia winy. Weszła do pokoju, zaskoczona, że w ogóle do niej zadzwonił. Zwykle po prostu ją znosił, dopóki nie zdała sobie sprawy, że czegoś potrzebuje. Tak. Dziękuję, że się mną zaopiekowałeś. Carmen zamarła. To było niespodziewane. Dawno nie słyszała tych słów, tak dawno, że nie wiedziała, jak na nie zareagować. Zamiast odpowiedzieć, po prostu skinęła głową, odwracając się z powrotem do kuchenki. Przechodząc obok lustra, zatrzymała się na chwilę. W słabym świetle kuchni jej odbicie wydawało się obce. Zmęczone oczy, cienie na twarzy, zmarszczki, które pojawiły się przed czasem. Wpatrywała się w siebie przez długi czas, jakby próbując przypomnieć sobie, kim jest. Podczas przygotowywania śniadania Carmen próbowała odgonić natrętne myśli. Wiedziała, że ten dzień będzie taki sam jak poprzedni i następny. Coś wewnątrz niej krzyczało, że nie powinno tak być, ale nie wiedziała, jak to zmienić. Siadając przy stole, wbiła wzrok w talerz. Życie stało się serią identycznych dni, w których opieka nad Sergio wyparła wszystko inne. Czasami miała wrażenie, że zapomniała nawet o sobie. Kiedy jedzenie było gotowe, Carmen przeniosła tacę na kanapę i postawiła ją przed mężem. Sergio powoli podniósł głowę i spojrzał na talerz. Zawsze tak dobrze gotujesz, mruknął. Carmen nie odpowiedziała. Wiedziała, że jego słowa brzmiały bardziej jak znajomy rytuał niż szczere wyznanie. Usiadła obok niego, ale myślami była daleko. W tamtej chwili nie wiedziała, że już niedługo jej życie wywróci się do góry nogami. Że ten dzień będzie pierwszym krokiem do odkrycia największego kłamstwa, jakie kiedykolwiek usłyszała. Wieczór zapadł nad miastem, rozpuszczając ulicę w ciepłym blasku latarni. Carmen siedziała przy oknie, stukając paznokciem w ramię fotela. Dzień minął w zwykłym zgiełku, praca, dom, opieka nad Sergio. Wszystko było jak zawsze, ale w jej wnętrzu coś się zmieniło. Słowa męża z rana utkwiły jej w pamięci. Rzadko jej dziękował, a kiedy to robił, wydawało się, że za słowami kryje się coś więcej. Przeciągnęła się zmęczona i wstała, by sprawdzić, co u niego. W salonie panowała cisza. Sergio, owinięty w kratę, oglądał telewizję, ale jego oczy były puste, jakby nie zauważał, co dzieje się na ekranie. Carmen podeszła bliżej, ale on nie odwrócił głowy, nadal wpatrując się w jeden punkt. Ten brak reakcji zirytował ją bardziej niż wcześniej. W ciągu dziewięciu lat przyzwyczaiła się do ciszy, ale teraz wydawała się szczególnie ciężka. Przypomniała sobie dzień, w którym po raz pierwszy zdała sobie sprawę, że coś się zmieniło. Nie było wtedy żadnej diagnozy, ale Sergio coraz częściej skarżył się na zmęczenie, ból nóg, zawroty głowy.
Na początku nie zwracali na to większej uwagi, uznając to za stres i brak snu. Potem zaczął upadać, najpierw rzadko, potem coraz częściej. Lekarze przez długi czas nie mogli ustalić, co jest nie tak, aż jeden z nich powiedział, że może to być poważna choroba. Ich życie w tym momencie podzieliło się na przed i po. Carmen westchnęła, zabierając pusty talerz ze stołu. Myśli jej się plątały i nie mogła odpocząć od porannego niepokoju. Była przyzwyczajona do zmęczenia, do monotonii, ale dziś w powietrzu unosiło się coś nieuchwytnego. Poszła do sypialni, by przygotować ubrania na jutro. W szafie, wśród starannie złożonych rzeczy, zobaczyła skórzaną teczkę. Podniosła ją, nie wiedząc, dlaczego nagle poczuła przypływ niepokoju. Była to dokumentacja medyczna Sergio. W środku znajdowały się stare badania, raporty lekarskie, kopie recept na leki. Jej wzrok przykuł jeden z tytułów. Powoli przejechała wzrokiem po linijce, po czym przeczytała ją ponownie. Dokument stwierdzał, że jest przeznaczony do leczenia nerwic i łagodnych zaburzeń lękowych. Carmen zamarła. Lekarz przepisał to Sergio trzy lata temu, ale czy miało to coś wspólnego z jego chorobą? Coś w jej wnętrzu zacisnęło się nieprzyjemnie. Podeszła do biurka, włączyła laptopa i wpisała nazwę leku w wyszukiwarkę. Strona wypełniła się wynikami. Otworzyła kilka artykułów, przejrzała tekst. Nigdzie nie było wzmianki o tym, że lek ten został przepisany w związku z jego diagnozą. Carmen zamknęła laptopa, czując zimną falę na plecach. Przypomniała sobie, jak zawsze osobiście upewniała się, że Sergio bierze tabletki. Nigdy nie odmawiał, ale też nigdy nie wykazywał większego zainteresowania. Teraz zastanawiała się, czy w ogóle je brał. W tym momencie rozbrzmiała wiadomość na jej telefonie. Odebrała ją i zobaczyła anonimowe powiadomienie. Ufasz ślepo, ale czy powinnaś? Carmen zamarła. Przeczytała wiadomość kilka razy, próbując zrozumieć jej znaczenie. Jej serce biło szybciej. Kto mógł to napisać? Dlaczego teraz? Wróciła do salonu. Sergio wciąż siedział przed telewizorem, ale teraz patrzyła na niego inaczej. Dziwne momenty, które wcześniej wydawały się nieistotne, pojawiły się w jej umyśle. Dlaczego jego stan nigdy się nie pogorszył, ale też nigdy nie poprawił? Dlaczego brał leki bez pytania, ale nigdy nie poprosił o nowe? Dlaczego pieniądze, które odłożyli na nagłe wydatki, zniknęły szybciej niż się spodziewali? Usiadła naprzeciwko niego, próbując wychwycić jakąkolwiek nutę prawdy w jego wyrazie twarzy.
Ale wyglądał tak samo jak zawsze, zmęczony, wynędzniały, niezaangażowany. Chciała zapytać, ale nie wiedziała, od czego zacząć. Późnym wieczorem, kiedy Sergio zasnął, Carmen wróciła do komputera. Postanowiła sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Pamiętając nazwisko lekarza, który wypisał recepty, spróbowała poszukać informacji na jego temat. Nie było go jednak w żadnej bazie danych. Przez jej ciało przebiegł zimny dreszcz. Czy to oznaczało, że lekarz był fikcyjny? Jeśli tak, to kto właściwie przepisywał te leki? Zbyt wiele pytań i ani jednej odpowiedzi. Wyłączyła komputer i oparła się na krześle, zamykając oczy. Jej umysł nie chciał uwierzyć, że cokolwiek mogło być nie tak od samego początku. Ale intuicja podpowiadała jej, że to, co wydawało się prawdą, mogło być kłamstwem. Tej nocy długo nie spała, wsłuchując się w cichy oddech męża w ciemności. Wydawało się, że oprócz nich w domu jest coś niewidzialnego. Tajemnica, która istniała od lat, ale którą dopiero zaczynała dostrzegać. Carmen obudziła się wcześniej niż zwykle, czując niezwykłą ciężkość w klatce piersiowej. Jej sen był niespokojny, a myśli, które jeszcze wczoraj wydawały się tylko domysłami, rano stały się przerażająco jasne. Długo wpatrywała się w sufit, analizując szczegóły, które wcześniej wydawały się nieistotne. Znikające pieniądze. Podejrzane leki. Anonimowa wiadomość tekstowa. Wstała z łóżka i poszła do salonu. Sergio wciąż spał, jego twarz wyglądała na zmęczoną, ale teraz Carmen nie była pewna, na ile można w to uwierzyć. Podeszła bliżej, zauważając, że jego ręka subtelnie drży, jakby wyczuwał jej obecność. Ale jego oczy pozostały zamknięte. Jej determinacja rosła w siłę. Wiedziała, że samo podejrzenie nie wystarczy, potrzebowała dowodu. W kuchni podniosła telefon i otworzyła czat z Eleną. Jej sąsiadka zawsze była spostrzegawcza, a w ostatnich miesiącach była coraz bardziej zakłopotana niektórymi szczegółami, które Carmen przeoczyła lub nie chciała zauważyć. Wpisała szybko, możemy się spotkać. Musimy porozmawiać. Odpowiedź nadeszła niemal natychmiast. Przyjdź do mnie za dziesięć minut. Carmen spojrzała na drzwi do salonu, w którym spał Sergio i szybko wyszła, starając się nie robić zbyt wiele hałasu. Elena spotkała się z jej nieufnym spojrzeniem, wpuszczając ją do środka i natychmiast nalewając kawę. W domu pachniało świeżo upieczonym chlebem, ale Carmen nie czuła się głodna. Co się stało? Zapytała Elenę, odstawiając kubek przed siebie. Carmen wzięła głęboki oddech, zbierając myśli. Myślę, że Sergio mnie okłamuje. Sąsiadka nie wyglądała na zaskoczoną.
O co ci chodzi? Carmen opowiedziała o wszystkim. Dziwnych lekach, znikających pieniądzach, anonimowej wiadomości. Elaine słuchała uważnie, nie przerywając, tylko od czasu do czasu kiwając głową. To może być zbieg okoliczności, ale od dłuższego czasu zauważam dziwne rzeczy, powiedziała w końcu. Czasami słyszę, jak ktoś chodzi, kiedy nie ma cię w domu. Carmen zadrżała. Jesteś pewna? Jestem pewna, przytaknęła Elaine. A poza tym, zauważyłaś kiedyś, że kiedy Sergio myśli, że nikt go nie widzi, porusza się inaczej. Carmen poczuła, jak przechodzi ją dreszcz. Co sugerujesz? Elaine zawahała się. Kamerę. To słowo zawisło w powietrzu. Carmen nie od razu znalazła odpowiedź. To wydawało się niewłaściwe. Szpiegowanie własnego męża. Ale im dłużej się zastanawiała, tym bardziej zdawała sobie sprawę, że nie ma innego wyjścia. Kilka godzin później w ich salonie, na półce w rogu, pojawiła się mała kamera. Następnego dnia Carmen jak zwykle poszła do pracy, ale myśli o tym, co działo się w domu, nigdy jej nie opuszczały. Co godzinę sprawdzała swój telefon, ale nie było żadnych nowych powiadomień. Kiedy wróciła wieczorem, pierwszą rzeczą, jaką zrobiła, było wejście do salonu. Sergio leżał na kanapie i wyglądał na zmęczonego. Jak się czujesz? Tak samo, odpowiedział cicho. Przytaknęła, jakby wszystko było jak zawsze. Później, kiedy już spał, Carmen sprawdziła nagranie. Na ekranie zobaczyła pusty salon. Przez kilka minut nic się nie działo. Potem Sergio poruszył się, usiadł. Przez minutę po prostu siedział, wpatrując się w jeden punkt. A potem wstał. Zrobił kilka kroków. Carmen poczuła, jak ściska jej się serce. Nagranie pokazało, jak podchodzi do szafki, otwiera ją, wyjmuje coś, prawdopodobnie pieniądze, i chowa do kieszeni. Następnie skierował się do łazienki. Żadnych oznak słabości. Żadnej niepewności w jego ruchach. Carmen nie mogła oderwać wzroku od ekranu. Jej świat się rozpadał. Wszystko, w co wierzyła przez ostatnie dziewięć lat, okazało się kłamstwem. Carmen nie mogła oderwać wzroku od ekranu. Oglądała taśmę w kółko, za każdym razem mając nadzieję, że zobaczy coś, co zmieni sens tego, co się działo, ale obraz pozostawał ten sam. Sergio wstawał, poruszał się swobodnie, otwierał szafkę, wyjmował trochę pieniędzy, sprawdzał coś w telefonie, a potem szedł do łazienki. Żadnej agonii, żadnej walki o każdy krok, żadnych oznak choroby. Kłamstwa. Dziewięć lat kłamstw. Wyłączyła kasetę, czując, jak coś ciężkiego i nieznośnego ściska ją w piersi. Złość, ból, szok, wszystko zmieszane w jeden ciasny węzeł. Przez lata żyła w trybie samozaparcia, rezygnując z własnych pragnień, marzeń, a nawet prostych radości, ponieważ jej mąż jej potrzebował. Ponieważ był bezradny.
A teraz okazało się, że tylko odgrywał rolę, nie czując wstydu ani wyrzutów sumienia. Wstała, podeszła powoli do kanapy i spojrzała na niego. Spał, oddychał równomiernie, jego twarz była spokojna, pogodna. Jak on mógł? Jak mógł żyć tak spokojnie z kłamstwem, patrząc w jej oczy każdego dnia? Jej palce zacisnęły się w pięści. Wszystko w niej wrzało, ale Carmen wiedziała, że nie może teraz działać pod wpływem emocji. Nie zamierzała robić scen, nie zamierzała krzyczeć. Potrzebowała dowodu, czegoś, z czym mogłaby iść naprzód. Wróciła do laptopa i zaczęła przeglądać ich wyciągi bankowe. Znalezienie dziwnych transakcji nie zajęło jej dużo czasu. Kwoty były wypłacane regularnie, ale nie na potrzeby medyczne. Bary, restauracje, zakupy w drogich sklepach, przelewy na nieznane konta. Ręce jej się trzęsły. To nie było zwykłe oszustwo. To była zdrada we wszystkich jej formach. Następnego ranka Carmen udawała, że wszystko jest w porządku. Zrobiła śniadanie, pomogła Sergio wstać, zapytała, jak się czuje. Jak zawsze odpowiadał jednym słowem, ale teraz widziała w nim nie zmęczonego, chorego mężczyznę, ale wykwalifikowanego kłamcę, któremu poświęciła prawie dekadę swojego życia. Przed wyjściem do pracy zatrzymała się przy drzwiach, obserwując go. Czekała. Czekała, aż pomyśli, że wyszła. Gdy tylko drzwi się zamknęły, odsunęła się na bok, czając się przy oknie i obserwując wejście. Czas płynął zastraszająco wolno. Przez kilka minut nic się nie działo, ale potem drzwi się otworzyły. Sergio wyszedł na zewnątrz. Szybkim, pewnym krokiem ruszył w dół ulicy, nawet nie oglądając się za siebie. Carmen poczekała, aż zniknie z pola widzenia, po czym podążyła za nim, zachowując dystans. Dotarł do ruchliwego skrzyżowania i skręcił w kierunku małego baru. Carmen zatrzymała się przy wejściu, zaglądając do środka. Tam, przy stoliku, jej mąż pił kawę, śmiejąc się z jakimś mężczyzną, który wyglądał na zbyt zadbanego jak na lekarza, ale zbyt obojętnego jak na pacjenta. Zrobiła kilka zdjęć telefonem. Dowody. Kolejny gwóźdź do trumny jego kłamstw. Wracając do domu wcześniej niż zwykle, Carmen znalazła go w salonie. Leżał na kanapie, w swojej zwykłej pozie, ze zmęczonym wyrazem twarzy. Jesteś wcześnie, mruknął. Nie odpowiedziała. Po prostu wpatrywała się w niego, wiedząc, że jutro wszystko się zmieni. Carmen nie mogła pozbyć się wrażenia, że jej dom nie należy już do niej. Przestrzeń, w której kiedyś czuła się bezpiecznie, teraz wydawała się obca, przesiąknięta kłamstwami, fałszywymi emocjami i latami niekończącego się oszukiwania samej siebie.
Każdy przedmiot w salonie przypominał jej, ile wysiłku włożyła w opiekę nad mężczyzną, który nie tylko nie potrzebował jej pomocy, ale wręcz ją wykorzystywał. Przyglądała się Sergio z zimnym dystansem, studiując jego zachowanie. Sposób, w jaki delikatnie poprawiał kratę, jakby celowo przypominając jej o swojej chorobie. Sposób, w jaki jego palce lekko drgnęły, gdy niespodziewanie weszła do pokoju. Sposób, w jaki jego spojrzenie zaczęło jej unikać, gdy zatrzymała się na nim dłużej niż zwykle. Wyczuwał coś. Podejrzewał, być może, ale nie mógł się dowiedzieć, jak blisko była odkrycia jego kłamstw. W nocy Carmen ponownie przejrzała nagranie z kamery. Każde oglądanie tylko wzmacniało jej determinację. Miała teraz niezaprzeczalny dowód. Nagranie, na którym Sergio chodzi swobodnie po mieszkaniu, zabiera pieniądze z sejfu, wychodzi z domu, odwiedza bary. Podwójne życie ukryte za skargami, teatralnymi westchnieniami i udawanym kalectwem. Otworzyła czat z doktorem Mendesem. W krótkiej wiadomości opisała sytuację, załączyła kilka zdjęć. Odpowiedź nadeszła szybko, to poważna sprawa. Jeśli manipulował receptami, może to mieć konsekwencje prawne. Carmen długo siedziała w ciemności, wpatrując się w ekran. Nie bała się. Nie chciała zemsty, nie chciała głośnych rewelacji ani upokorzenia. Była po prostu zniesmaczona. Lata jej życia oddane mężczyźnie, który okłamywał ją w każdej sekundzie dnia. Wszystkie zmartwienia, noce bez snu, poszukiwanie najlepszych leków, walka o jego zdrowie i nic z tego nie było konieczne. Ponieważ choroba nie istniała. Następnego ranka zrobiła wszystko jak zwykle. Ugotowała śniadanie, posprzątała dom, sprawdziła jego leki. Pozwoliła sobie nawet na uśmiech, gdy Sergio jak zwykle westchnął ciężko i mruknął coś o bólu nóg. Ale tym razem nie odeszła daleko. Czaiła się w przedpokoju, obserwując drzwi wejściowe, ściskając telefon w kieszeni. Minęło kilka minut. Drzwi otworzyły się i Sergio wyszedł, nie używając kul, nawet nie zwalniając kroku. Wyglądał pewnie, swobodnie. Idealnie zdrowy. Carmen poczuła, że coś w niej kliknęło, ostatecznie rozwiewając ostatnie wątpliwości. Odczekała jeszcze chwilę, po czym wróciła do mieszkania. Drżącymi rękami otworzyła szafkę, w której trzymała dokumenty. Przeglądając papiery, natknęła się na stos starych recept. Wszystkie były podpisane przez tego samego lekarza. Tego samego, który nie istniał w bazie danych. Carmen wzięła głęboki oddech i wybrała numer. Tu Carmen. Jestem gotowa. Usłyszała odpowiedź. Przyjęłam.
Będę czekać na ciebie w kawiarni. Szybko zebrała wszystkie znalezione dokumenty do folderu, zrobiła zdjęcia wszystkich podejrzanych papierów. Miała już wystarczająco dużo dowodów. Wieczorem wróciła do domu, starając się zachować pozory normalności. Sergio już tam był, siedział na kanapie w swojej zwykłej pozie, owinięty w kratę, z tym samym wyrazem zmęczonej nędzy, który kiedyś wzbudził jej współczucie. Jak się czujesz? Zapytała spokojnym głosem. Tak samo, odpowiedział cicho. Carmen skinęła głową, patrząc na niego. Nie był teraz jej mężem, nie był mężczyzną, o którego zabiegała przez dziewięć lat, ale tylko aktorem odgrywającym scenę, której nie zamierzała już oglądać. Następnego ranka, kiedy postanowił ponownie wykorzystać jej zaufanie, Carmen już wiedziała, co robić. Carmen obudziła się wcześniej niż zwykle, ale nie z przyzwyczajenia. Dzisiejszy dzień miał zakończyć historię, która trwała dziewięć lat. Leżała w łóżku, słuchając miarowego oddechu Sergio i zdała sobie sprawę, że nic już do niego nie czuje. Ani litości, ani miłości, ani nawet złości. Tylko zmęczenie, zimne i ciężkie, osiadające w niej jak ołów. Wstała z łóżka i zwyczajowo poszła do kuchni, nastawiając czajnik, jak robiła to każdego ranka. Sergio wciąż spał, a ona zbierała do torby wszystkie dokumenty, dowody i nagrania z kamer. Wiedziała, że ten dzień wszystko zmieni, ale nie miała już żadnych wątpliwości. Wyszła bez pożegnania. Doktor Mendez czekał już na nią w małej kawiarni na rogu. Wyglądał poważnie, studiując papiery, które mu wręczyła. Przeglądając strony, kręcił głową, od czasu do czasu marszcząc brwi. To poważna sprawa, powiedział w końcu, zamykając teczkę. Carmen wiedziała to bez niego. Jeśli fałszerstwo recepty zostanie potwierdzone, kontynuował, grozi mu nie tylko odpowiedzialność karna. Carmen nic nie powiedziała. Nie myślała o karze. Bardziej martwiła się tym, co będzie musiała zrobić dalej. Lekarz wręczył jej wydruk porady prawnej. Przekażę to prawnikowi. Masz jakiś plan? Przytaknęła. Godzinę później wróciła do domu. Sergio był w salonie, w swojej zwykłej pozie. Na stole przed nim leżała otwarta gazeta, ale nie czytał. Wcześnie przyszłaś, mruknął. Carmen nie odpowiedziała. Poszła do sypialni, odłożyła torbę z dokumentami i wróciła na zewnątrz. Teraz pozostało tylko czekać. Pół godziny później rozległo się pukanie do drzwi. Sergio wzdrygnął się. Carmen spojrzała na niego i po raz pierwszy od dłuższego czasu zobaczyła w jego oczach niestabilność. Nie wiedział, kto mógł przyjść. Otworzyła drzwi. Na progu stał prawnik z dwoma policjantami. Carmen Mendez. Skinęła głową. Sergio powoli wyprostował się. Co się dzieje? Jego głos brzmiał ostrożnie. Prawnik wręczył dokumenty oficerowi, który zaczął odczytywać orzeczenie. Carmen obserwowała reakcję męża.
Najpierw był zdezorientowany, potem próbował coś powiedzieć, ale słowa uwięzły mu w gardle. Kiedy funkcjonariusze wystąpili naprzód, gwałtownie poderwał się z kanapy. Jego odruch zadziałał szybciej niż świadomość. Już nie udawał chorego, już nie udawał. Ale było już za późno. Funkcjonariusze natychmiast go zabezpieczyli, zakuwając w kajdanki. To pomyłka! Krzyknął, w końcu odnajdując głos. Ty nic nie rozumiesz. Carmen patrzyła w milczeniu. Sergio odwrócił się do niej, jego twarz wykrzywiła mieszanka gniewu i błagania. Carmen, powiedz im. Wiesz, że to kłamstwo. Powoli potrząsnęła głową. Funkcjonariusze wyprowadzili go za drzwi. Nie spojrzała na niego. Kiedy drzwi się zatrzasnęły, zapadła cisza. Carmen stała w salonie, wpatrując się w miejsce, w którym jeszcze przed chwilą siedział Sergio. To był koniec. Dziewięć lat. Dziewięć lat kłamstw. Nie czuła żadnej ulgi, żadnej radości. Tylko pustkę. Na zewnątrz rozległ się dźwięk odjeżdżającego samochodu. Zamknęła oczy i wzięła głęboki oddech. Teraz mogła zacząć od nowa. Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.